Dzień dobry wszystkim, witajcie serdecznie. Witajcie wszystkie osoby powracające oraz nowi widzowie. Bardzo dziękuję, że tutaj dzisiaj do mnie dołączacie. Dzisiaj sobie sprawdzimy, co nowego do Was przychodzi w miłości, a może nawet zostaniemy tutaj wiadomości ogólne. Także zobaczmy sobie. Mamy grupę numer 1, grupę numer 2 oraz grupę numer 3. Teraz proszę wczujcie się w to, która grupa Was najbardziej przyciąga, a ja się z Wami spotkam w poszczególnych wiadomościach. Dzień dobry, grupo numer 1. Bardzo dziękuję, że tutaj dzisiaj dołączasz i sprawdzimy sobie, co nowego do Ciebie przychodzi w miłości, a może nawet w życiu ogólnie. Zobaczymy, co nam wyjdzie. Mamy tutaj karty wyroczni, które nam powiedzą ogólnie, co to może być. I mamy tutaj metamorfoza, pałdarko oraz mamy dziki kwiat. Żyj życie, które nie jest pod kontrolą nikogo i niczego. Rośnie wszędzie i nie jest podporządkowane nikomu ani niczemu. Wow! Wow, moja droga grupa numer 1. W ogóle ty, grupa numer 1, dostałaś tylko jedną kartę wyroczni, mniej niż pozostałe grupy, ale teraz widzę dlaczego, ponieważ jakby nie jest Tobie wiele potrzebne, po pierwsze do szczęścia, a po drugie mam wrażenie, że zostawiłeś tyle w przeszłości ciężkich rzeczy i swoich przeszłych doświadczeń, jakby koniec, basta, ja zaczynam nowy rozdział teraz, ja się przetransformowałam. Witam tę wiosnę w sercu i dokładnie dziki kwiat na łące, ja rosnę tak jak chcę, nie pozwalam na to, żeby ktokolwiek mnie kontrolował. Ja mam swoje, tak, zasady, ja wiem, kim jestem i działam i myślę i czuję i wybieram rzeczy i podejmuję decyzje zgodnie z tym, co jest moją prawdą, tak, co ja czuję, że jest prawdą dla mojego życia, a nie jak ktoś mi mówi, nie jak moja przeszłość mnie, powiedzmy, czego doświadczyłam w przeszłości, ja zaczynam teraz nowe życie. Ja jestem gotowa na to, żeby w pełni się wyrazić, co kim jestem i to jest po prostu moje nowe życie. To jest nowe rozdanie kart. Pięknie, pięknie. Zostawiasz bardzo ciężkie rzeczy i po prostu otwierasz się na nowe. Widzę tutaj bardzo dużo niespodzianek również. Jesteś tak bardzo, właśnie odpuszczasz kontrolę i o to musi być tylko w ten sposób i tak dalej. Czasami właśnie głowa nam bardzo pracuje i chciałaby, żeby to było teraz, a tamto potem i wszystko tak, jak sobie zaplanowałyśmy, tak? Ale czasami, często największa magia i najbardziej niesamowite rzeczy i w ogóle wielkie, cudowne zmiany się dzieją, kiedy właśnie odpuścimy tę kontrolę i pozwolimy na to, żeby rzeczy się działy niespodziewanie, tak? Nawet bardziej i jeszcze lepiej, niż można to sobie samemu zaplanować. I właśnie ja widzę, że Ty wstępujesz na taką ścieżkę rzeczy, które po prostu się dzieją dla Ciebie i dzieją się super, bo dajesz przestrzeń życiu, wszechświatowi, Bogu, jakkolwiek tutaj się identyfikujesz, żeby Cię zaskoczył, tak? Żeby życie Cię zaskoczyło i to właśnie ta energetyczne takie otwarcie na nowe rzeczy pozwala, żeby te piękne nowe rzeczy się pojawiły w Twoim życiu. Zobaczmy sobie, proszę.
Kapłanka, dokładnie. Ty przeszłaś przeprawę w środku emocjonalną, duchową i wiesz, kim jesteś. Wiesz, z kim chcesz budować życie i związek i nie chcesz powtarzać przeszłości. To jest... I nawet, powiedzmy, odpuściłaś tej przeszłości, wybaczyłaś wszystkim, ono już cię nie trzyma, nie ciąży na tobie. Po prostu odpuściłaś wszystko, co jest związane z przeszłością i jesteś gotowa na nieznane. To jest również karta właśnie nieznanego, tajemnic życia i otwarcia się dokładnie na nowe i nieznane. Bo dziewiątka buław, no to po prostu było za dużo. To, co było, to było niefajne. Ja już nie chcę tego więcej powtarzać. I otwieram się na nowe lądy, na nowe możliwości. Dokładnie, dwójka buław. Dziesiątka denarów. Super. Dobrze, moi drodzy, co tutaj do Ciebie przychodzi? To jest po prostu nowe. Może nawet coś, o czym wcześniej nie pomyślałaś. I również z tą tutaj dwójką buław to jest wiadomość, że Ty jakby odważasz się na więcej, że właśnie być może kiedyś ta przeszłość tak nad Tobą ciążyła, że bałaś się nawet wykonać jakiegoś kroku poza mury swojego zamku, który właśnie być może zbudowałaś wokół siebie, żeby się chronić, ale teraz to jest po prostu metamorfoza. Ja rosnę gdzie chcę, nikt mi nie będzie mi wkładał żadne rabatki i ja po prostu idę na łąkę i tam chcę rosnąć i tak sobie będę rosnąć. I co idzie? Dziesiątka denarów. To jest po pierwsze wielka obfitość materialna, budowanie czegoś trwałego, solidnego, czegoś, co ci będzie dawało procenty, zarówno materialne, jak i po prostu takie budujące cię psychologicznie i emocjonalnie przez lata. Jak i również to jest karta pięknego, trwałego związku. Takiego właśnie, no ty już swoje przeżyłaś, tak? A to jest związek taki, który to jest po prostu zupełnie nowa jakość życia z kimś, kto również być może przeszedł swoje i również jest gotowy na prawdziwe rzeczy, na nowe życie, na nowe doświadczenia. Karta metamorfozy, śmierć. Dokładnie, stare odeszło, nie ma. Ja już wreszcie jakby odradzam się na nowo. Paź pucharów. Tak. Tak, idzie nowa miłość, idzie nowe, świeże uczucie, które po prostu doda ci skrzydeł. I to będzie początek czegoś pięknego, dobrego i nowego. To jest karta takiej niewinności, takiego uczucia, jakbyś się czuła znowu dzieckiem albo nastolatką, jakby no właśnie nie było tego wszystkiego, co w przeszłości, te wszystkie rzeczy, które ci ciążyły, tego już nie ma i nagle jakby odzyskałaś klarowność myślenia i tak dalej. I zaszły nawet pewne, nawet sama nie wiesz, jak to się stało, coś głęboko się tutaj zadziało i otwierasz się na uczucia, na miłość na nowo, na przyjmowanie tego wszystkiego na nowo. Super pięknie! Także jeżeli... Wow! Ósemka buław i as mieczy, żebym nie zapomniała, to od razu powiem, co chciałam powiedzieć.
Zapomniałam. Bardzo przepraszam, zapomniałam. Karty znowu mnie ubiegły. W każdym razie, co ja tutaj generalnie widzę, to jest napływ nowej, świeżej energii. As mieczy to jest komunikacja i widzenie rzeczy jasno. Ty dokładnie tak jak mówiłam, odzyskałaś klarowność myśli, tak jak to, co cię ciążyło, to już tego nie ma, bo jakby przejrzałaś na oczy, tak otrząsnęłaś się z tego i widzisz jasno, co jest prawdą i nawet nie musisz się z tego nikomu wyjaśniać, bo jakby ty, jakby twoje decyzje same mówią za siebie i nikomu się już nie chcesz tłumaczyć i po prostu jesteś wierna temu, co wiesz, że buduje ciebie pod każdym względem. Duchowo, związkowo, zawodowo i tak dalej, i tak dalej. Jesteś otwarta i przyzwalasz tylko na takie rzeczy. Twój termostat, tak? To, na co masz tolerancję, to są tylko najlepsze rzeczy. Ja już nie mam tolerancji na żadne byle jakie mnie traktowanie oraz na różne ciężkie rzeczy. Nie, tego w ogóle nie ma w mojej tutaj przestrzeni. Ja jestem otwarta tylko na to, co mnie buduje. I tak jak tutaj mówiliśmy, że coś idzie do ciebie pięknego, jakiś nawet bardzo fajna nowa znajomość. Absolutnie tak. To jest początek właśnie jakiejś znajomości. To jest bardzo dużo rozmów, wymienianie ze sobą wiadomości i tak dalej, komunikacje. A to jest właśnie jakaś nowa oferta. Coś świeżego. Coś, czego zarówno on, ona, jak i ty się nie spodziewaliście. No dokładnie takie zakochanie się wiosenne, można by powiedzieć. Kiedy właśnie jakby odpuściłaś wszystko i już, no dobra, przeszłość była, ja się zmieniłam, życie się zmieniło i okej, i na lepsze, i na lepsze. Już po prostu zaczynam nowe życie i wychodzę z tej swojej jaskini, z tej takiej skorupy, która mnie męczyła przez taki długi czas i to właśnie otwiera taką, powiedzmy, energetyczny portal na coś nowego. Totalnie. Weźmy sobie jeszcze, proszę, kartę wyroczni. Co takiego do Ciebie idzie? Co nowego w miłości, w życiu? Co takiego w miłości, w życiu dla mojej pięknej grupy numer 1? Dziękuję. Witalność i kontynuacja. Pięknie, tak, odzyskujesz swoją witalność i taką soczystość. Figa i jabłko. Tak, odzyskujesz swoją witalność, coś się budzi do życia i wreszcie masz inspirację właśnie na nowe rzeczy. I dostrzegam tutaj symbol koziorożca. Koziorożec to jest znak, który od razu w tym kontekście skojarzyłam z pracowitością, z budowaniem jakichś solidnych nowych podstaw na swoje nowe życie. I to jest dokładnie to. Jeżeli zaczynasz jakiś nowy projekt albo myślisz nad tym, żeby zacząć zmienić pracę, coś nowego zacząć budować i tak dalej, to jest karta materialnej obfitości, a to jest karta koziorożec wytrwałego dążenia do celu i budowania dobrych, stabilnych i bogatych fundamentów pod życie, które, tak jak mówiłam, będzie procentowało, tak? Czyli materialnie również tutaj widzę przypływ dobrobytu, obfitości i wreszcie będziesz czuła, że masz solidnie, że solidnie po prostu stoisz na gruncie swojego życia. A Ktokolwiek teraz nie przychodzi, nowy, to będzie tylko taką wisienką na torcie, która po prostu będzie, chyba tutaj nawet mieliśmy takie, z dziewiątka pucharów, po prostu sprawi, że się fajnie poczujesz i takie piękne dopełnienie tych cudownych zmian, które już teraz były w Tobie w środku. Okej, moja grupa numer 1, ja myślę, że to było super czytanie i ja się bardzo dla Ciebie cieszę, także manifestuj, zaklepuj to czytanie, to jest dla Ciebie i ja Ci życzę wszystkiego dobrego, bardzo miłego dnia i zobaczymy się następnym razem. Pa, pa! Dzień dobry, grupa numer 2. Witajcie, bardzo dziękuję za dołączenie do dzisiejszego czytania. Sprawdzimy sobie dzisiaj, co nowego do Ciebie przychodzi w życiu, w miłości i tak dalej. Zobaczymy, co nam wyjdzie. Tymi kartami wyroczni sprawdzimy, jaki jest ton energetyczny tych rzeczy, które do Ciebie przychodzą i jeszcze sobie dobierzemy tarota, żeby otrzymać więcej detali, szczegółów. Ok, grupa numer 2. Co my tutaj mamy? Wow, przebaczenie. Zgnieciony kwiat wciąż ma słodki zapach. Dbaj o coś. Ofiarowanie i przywództwo. Bardzo ciekawe karty. Zobaczmy, co my sobie tutaj mamy. Grupa numer 2. Co ja tutaj widzę, to, że jest w Twoim życiu coś ważnego, czym się zajmujesz od jakiegoś czasu, o co dbasz i przywództwo. Ty jakby jesteś poświęcona, tak? Ta sprawa jest dla Ciebie ważna i dbanie o coś. Ty cały czas jakby wkładasz swój wysiłek, swoją energię w tę rzecz i tutaj widzę, że być może dla niektórych z Was to może nie szło jakby po Twojej myśli do końca, ale Ty jakby nie tracisz na to nadziei i ja widzę, że to, co te wysiłki, które wkładałaś, to było właśnie to budowanie fundamentów pod coś. I z czasem, tak samo jak z czasem po zimie nastaje wiosna, kwiaty kwitną i naturalnie pszczoły przylatują do kwiatów. Nie, kwiaty nie muszą się starać, tak? Nie muszą robić jakichś ekstra rzeczy, bo po prostu to jest wszystko tak zaprojektowane, że naturalnie zapach kwiatów naturalnie przyciąga pszczoły. I tak samo ty, jeżeli przez jakiś czas nie widziałaś efektów swojej pracy, czy też być może nawet wysiłków w jakiejś relacji, w jakimś związku, to być może dlatego to było, że to był taki okres przygotowania, tak? Tego gruntu pod nowe kwitnienie czegoś i z czasem absolutnie zobaczysz efekty swojej pracy i cokolwiek jakby co się nie udało i być może co Ci sprawiło przykrość, to będzie wynagrodzone Tobie. Weźmy sobie proszę teraz kartę Tarota. Co tutaj przychodzi dla grupy numer 2? Co nowego w życiu, miłości dla grupy numer 2? Proszę.
Dokładnie. Siódemka denarów to jest cierpliwość. Wszystko jakby ma swój sezon i czasami po prostu nie widzimy, tak? Nie widzimy, dlaczego coś się dzieje, ale jak spojrzysz w przeszłość, będziesz w stanie połączyć wszystkie kropki, punkty i zobaczyć, dlaczego coś takiego było. I jakby nie ma siły, żeby Twoje wysiłki nie przyniosły rezultatu, bo to jest oczywiste. Wszystko tak doskonale przygotowałaś, tak się tym pięknie zajęłaś i dałaś swoje szczere wysiłki, swój talent, swój geniusz, także to absolutnie przyniesie efekty naturalnie. Ty zrobiłaś jakby najcięższą część teraz i co przychodzi, to jest coś nowego. Dokładnie otrzymasz jasność, dlaczego musiałaś zrobić to wszystko, co zrobiłaś oraz widzę tutaj również komunikację. Być może właśnie czekasz na komunikację od kogoś w miłości również. I tutaj to będzie wyjaśnienie, tak, odpowiedzi na Twoje pytania, które przez dłuższy czas miałaś. Dlaczego coś było? Dlaczego to, co ofiarowałam, nie zostało zaakceptowane na początku tak, jak chciałam? Oczywiście każda sytuacja jest inna, także weź to proszę, jak rezonujesz, ale główna jakby wiadomość tutaj to jest po prostu zrozumienie, klarowność i spokój ducha. Dlaczego coś takiego musiało się stać i jakby wynagrodzenie Twoich wysiłków i jakby wszechświat zadba o to, żebyś to, co nie wyszło i być może nawet to, co straciłaś w niektórych wypadkach, zostało Ci wynagrodzone podwójnie, potrójnie. Bardzo pięknie gwiazda nam się tutaj również pokazuje, weźmiemy ją sobie, ponieważ to jest karta właśnie takiej manifestacji, na którą i darów od życia, na które troszeczkę trzeba było poczekać, ale z absolutną pewnością to przyjdzie. Zostaniesz wynagrodzona za swoje wysiłki. Dokładnie za te wszystkie momenty, kiedy po prostu nie wiedziałaś, co się dzieje i no, robisz wszystko to, co możesz, a nic się nie zmienia. O co chodzi? Nie wiem, jak się porozumieć. No już nie wiem, o co chodzi. Ten czas niejasności i po prostu pracowania tak jakby po ciemku, słyszę, ma się ku końcowi. I jakby ta faza tego tutaj ciężkiego pracowania się skończy i wreszcie jakby będziesz mogła pięknie zakończyć ten etap i zająć się czymś nowym. Albo nawet ta sprawa oczywiście jest fajna i ten związek jest bardzo fajny i to jest tylko jakby chwilowe nieporozumienie. I widzę tutaj wyjaśnienie, klarowność i porozumienie się i uzdrowienie. Jakakolwiek to jest sytuacja, jakkolwiek Cię to nie dotyczy, to jest uzdrowienie. I nowa nadzieja na nowy początek. Bardzo ładnie. Czwórka buław. Dokładnie, to jest pogodzenie się. Te dwie to są bardzo właśnie przeciwstawne energie. To jest to, co było do tej pory. Ja nie wiem, co się dzieje. No już po prostu nie wiem, co mam mówić, nie wiem, co mam robić. Nic nie przynosi mi wysiłków. I to jest zastąpione pogodzeniem się, spokojem w duchu, w sercu i takim uff, ja wreszcie rozumiem, wreszcie mogę odpocząć, już nie muszę tak się wysilać, tak? Już mogę wreszcie, samo wszystko idzie dobrze, bez mojego robienia. Wszystko idzie dla mnie dobrze. Ludzie mi pomagają, czuję, że jestem zaopiekowana, kochana i tak dalej.
Także jeżeli to jest, powiedzmy, jesteś w separacji z kimś, brak kontaktu i tak dalej, to również jest jakby pozytywne rozwiązanie tej sytuacji. No bardzo ładnie. Ktoś do Ciebie idzie dokładnie, z komunikacją. Jeżeli czekasz na słowa od kogoś, to te słowa idą. Jeszcze jedną proszę. Co do Ciebie idzie? Moja grupa numer 2. Trójka buław, paź denarów i ósemka buław. Ósemka buław to jest znowu komunikacja. Idzie do Ciebie jakaś ważna wiadomość, coś, co Ci da nadzieję i co pozwoli Ci się otworzyć na nowe horyzonty. Stare rzeczy, nad którymi pracowałaś, będą pięknie zakończone i wreszcie będziesz mogła zebrać efekty swojej pracy i nawet jeszcze raz je, powiedzmy, zainwestować w coś. I również idzie do Ciebie ktoś z jakąś ofertą. Ja tutaj słyszę zarówno biznesowo, tak, zawodowo, być może to jest dla Ciebie jakaś bardzo ważna sprawa, także to tutaj idzie też nagroda za te wysiłki i ktoś nowy, może jakiś partner w biznesie i tak dalej, jak również jeżeli chodzi o miłość i związki, to jest ktoś, kto idzie do Ciebie z solidną ofertą, tak, z czymś prawdziwym. Nie tylko słowa, ale również czyny. Ktoś, kto chce w Ciebie zainwestować, kto chce zainwestować w ten związek, bo widzi Twoją wartość, bo widzi to, jak się starasz, jakie są Twoje wysiłki. I również bardzo specyficzna wiadomość, jeżeli powiedzmy byłaś w troszeczkę cięższej relacji, to tak nad Tobą ciąży, znaczy tyle wysiłków, a nie widziałam, żeby coś się stało, to oczywiście jeżeli nie chcesz się już łączyć ponownie z tą osobą, to jakby idzie do Ciebie ktoś nowy, ktoś, kto Cię doceni, tak? I od początku będziesz wiedziała i widziała i miała dowody i czuła ten spokój w sercu, że to jest po prostu dobry człowiek, z którym chcesz coś robić. Tak, on od początku po prostu będzie otwarty, będzie się z Tobą komunikował, tak, bardzo dużo komunikacji tutaj. I nie zostawi Cię, powiedzmy, samej w jakichś domysłach i tak dalej, tylko kawa na ławę i cokolwiek masz, tak, jakieś wątpliwości, to ja mam, powiedzmy, na to odpowiedź i ja bardzo chętnie Ci pokażę, że ja chcę się starać i mi na Tobie zależy. Weźmy sobie jeszcze kartę wyroczni. Odwaga. Bardzo ładnie. Weźmy sobie jeszcze jedną. I szczęście. Pięknie, super. Odzyskujesz znowu odwagę i wiarę w życie. Mam wrażenie, że tutaj było tyle nawet troszeczkę stagnacji dla niektórych z Was, że bo może nawet wypadłaś z rytmu i zapomniałaś, co to znaczy starać się właśnie o nowe rzeczy, bo cały czas tak wkładałaś, wkładałaś tę energię w tą jedną rzecz i jakby nie było zwrotu, tak? Że wreszcie, kiedy wreszcie jest ten zwrot, to jakby nowy oddech w życiu, nowy początek i masz więcej inspiracji i pozytywności w sobie, żeby robić nowe rzeczy.
I szczęście. Szczęście jest po Twojej stronie i jakby szczęście Cię dostrzeża, tak? Bo już tyle zrobiłaś, że nagle jakby coś się odkorkowuje i po prostu rzeczy same do Ciebie przychodzą. Również to jest karta, że coś do Ciebie przychodzi, tak? Mam tutaj wiele, bardzo wiele informacji nadchodzących, wiadomości, ludzi, ofert. Tak długo na coś czekałaś i tak długo rzeczy się nie zmieniały, że wreszcie, wreszcie jest ten czas, miejsce i wszystko się tutaj dobrze układa i jakby jest otwarta droga innych ludzi do Ciebie i Ciebie do innych ludzi, czy też możliwości, ofert i tak dalej. Jakkolwiek to z Tobą rezonuje. Ta karta jeszcze, dobrze? Clarity, czyli jasność. Dokładnie. To jest ta karta jasności, że wreszcie wiesz, o co chodzi, zrozumiałaś, po co coś było i również to zrozumienie daje Ci taką wewnętrzną lekkość i wolność w środku. Bardzo ładnie. Także co idzie, to jest ogromna lekkość w umyśle i na sercu, życie, los, tak? Świat dostrzega Twoje, wreszcie wynagradza Twoje wysiłki, Twoje starania. Jakiekolwiek tutaj były niefajne i ciężkie rzeczy z kimś, jakkolwiek z Tobą to rezonuje, to jest albo pięknie rozwiązane, albo jeżeli już, no wiadomo, nie chcesz inwestować dalej w tę relację, to ja tutaj widzę coś nowego, gdzie będzie bardzo dużo, bardzo dużo komunikacji, która po prostu zapewnia Cię o tym, że to jest dobra rzecz i że to jest dobry człowiek. No dobrze, moja droga grupa numer 2. To by było na tyle. Mam nadzieję, że to z Wami rezonowało, że pomogło. Bardzo dziękuję za dołączenie i zobaczymy się następnym razem. Pa, pa! Dzień dobry, grupa numer 3. Witajcie serdecznie. Bardzo dziękuję, że tutaj dołączacie wszystkie nowe osoby oraz powracające osoby. Dzisiaj sprawdzimy sobie, co nowego do Ciebie przychodzi w życiu, w miłości. Sprawdzimy sobie, co nam karty tutaj powiedzą. Tymi kartami wyroczni zobaczymy ogólną energię tego nowego, co przychodzi. Także grupa numer 3. Mamy tutaj dla Ciebie dbanie o siebie. Zadbaj o swój ogród. Mamy tutaj mag. Mamy również kawa, kawa, społeczność. I mamy ochrona, opieka. Bardzo ładnie. Moi drodzy, co ja tutaj widzę, to jest dla Ciebie sezon, kiedy zaczynasz bardziej o siebie dbać. Bo wiesz, że jesteś super wartościową osobą, że Twoje życie jest ważne, Twoje zdrowie jest ważne. Także widzę tutaj więcej wysiłków, również świadomych wysiłków i starań po to, żeby zadbać o siebie mentalnie, fizycznie i również z tą kartą mag, to jest żeńszeń, od razu tutaj widzę również ogromne polepszenie zdrowia. Po prostu czujesz się lepiej. I również mamy tutaj ruta, ochrona. To jest jakby, no dosłownie robisz sobie wiosenne porządki, zarówno w domu, jak i może jakiś detoks i to przynosi Ci zarówno lepsze samopoczucie, więcej klarowności w głowie. I następna rzecz, którą tutaj widzę, to, że społeczność. Widzę tutaj ogromne wsparcie ze strony osób, które Cię otaczają. Także jeżeli potrzebowałaś poczuć większe wsparcie ze strony, no właśnie przyjaciół, społeczności i tak dalej, rodziny, to ja widzę, że to jakby oni Cię wspierają w Twoich wysiłkach i tak jakby jesteś chroniona, tak? Ochrona. Po prostu masz inspirację, żeby bardziej o siebie zadbać i wszystko to, co się dzieje wokół Ciebie, również no, widzi Twoje wysiłki i chce Ci w tym pomagać i czujesz się zdrowiej, czujesz się witalniej, masz więcej pozytywnej energii, żeby również właśnie angażować się w społeczność i tak dalej i robić więcej rzeczy z innymi. Także widzę tutaj ogromne polepszenie Twojego dobrostanu, lepsze zdrowie, wszystkie fajne rzeczy. Zobaczmy sobie teraz kartami tarota. Co do Ciebie przychodzi, proszę. Co do Ciebie przychodzi? Dziękuję. Wow, no cesarzowa, o czym mówiliśmy? To jest osoba po prostu w pełni sobą, która dobrze je, dobrze się wysypia, dba o siebie, tak? Nawet jakieś tutaj zabiegi pielęgnacyjne. Być może zastanawiałaś się, czy nie sprawić sobie jakiegoś prezentu w salonie kosmetycznym, w salonie urody i tak dalej. Może kupić sobie, odświeżyć swoją szafę na wiosnę i tak dalej. Także jak najbardziej widzę, że po prostu kwitniesz, chcesz o siebie po prostu zadbać, chcesz podkreślić swoją urodę i inni to zauważają, tak? I dlatego, że robisz to z takiej wewnętrznej potrzeby, bo ja chcę o siebie zadbać, bo zasługuję na te dobre rzeczy. Po prostu inni to naturalnie również zauważają. Po prostu błyszczysz w społeczeństwie, wśród innych ludzi i naturalnie zwracasz uwagę innych. Wow, as buław. Ja myślę, że tutaj ktoś się Tobą bardzo interesuje. Być może kogoś już masz w swoim życiu i to, że również zaczynasz bardziej dbać o swoje zdrowie, nabierasz dobrych nawyków i tak dalej. Twoja osoba czuje, że tutaj jest jakaś zmiana, również się czuje zainspirowana i razem chcecie robić jeszcze więcej dobrych rzeczy. Może nawet on, ona tak się przestawia na jakieś lepsze nawyki. Natomiast jeżeli jesteś single and ready to mingle, sama i być może nawet chciałabyś coś zacząć nowego z kimś, ale jeszcze nie wiesz z kimś, to ja widzę, że tutaj ktoś zwraca na Ciebie ogromną uwagę. Właśnie przez to, że jakby nie szukasz i się zastanawiasz, czy ktoś Cię lubi, tylko po prostu jesteś cesarzową, do której wszyscy przychodzą, która nie musi nic robić, która po prostu sobie jest sobą w swojej pięknej właśnie obecności i swoim naturalnym pięknem, tak, naturalnym sposobem bycia przyciąga do siebie coś nowego, innych, uwagę innych. Wow! Kolejny as. As mieczy. Wow, to jest niesamowite. Jeden as w czytaniu to jest już silna rzecz, ale dwa asy to jest jakby naprawdę taki infuzja nowej, pozytywnej energii w Twoje życie i wszystkie zmiany, które Ty w sobie inicjujesz, naturalnie to jest jakby taki efekt pozytywnego domina we wszystkim, co Ciebie otacza. I nie zapominajmy, że mag to jest również karta numer 1, taki as, tak? Karta nowego początku. Także ja widzę, że tutaj jest wiele dla Ciebie początków. Wow.
Grupa numer 3. To jest karta przeszłych zmartwień. Coś, z czym musiałaś się zmagać przez jakiś dłuższy czas, czy po prostu tak na ciebie ciążyło, że masz dość. Masz już tego dość i po prostu zostawiasz to. Próbowałaś wszystkiego, nic nie działało i po prostu tylko to cię wyczerpywało, zatem teraz widzę, że po prostu stawiasz na siebie, inwestujesz w siebie i ta inwestycja zwraca się pięciokrotnie, dziesięciokrotnie. I to jest znowu karta zaczynania czegoś na nowo. Ja widzę tutaj dla Ciebie bardzo wiele nowych początków, zarówno prywatnie, zawodowo, jak i to jest ktoś nowy, ktoś totalnie nowy, ktoś niezwiązany z przeszłością. I to jest relacja, która nie powtarza tych przykrych i smutnych właśnie wzorców z przeszłości, gdzie tak dużo się działo, że nawet nie wiedziałaś, jak to udźwignąć, ale ty teraz po prostu z szacunku dla samej siebie, dla samego siebie, z taką gracją i honorem zrywasz z przeszłością. Nawet niekoniecznie z jakąś osobą, tylko z tymi wszystkimi rzeczami i smutkami i myślami, które miałaś na temat tej sytuacji. Ty z tym zrywasz i po prostu zaczynasz swoje życie na nowo. I ktoś ci widzi, ktoś widzi tę nową energię i tak jakby taka jak latarnia, zaczynasz błyszczeć dla kogoś. O kurczę blade. Mamy tutaj nieświętą trójcę tarota, czyli trójka mieczy, siódemka mieczy i dziesiątka mieczy. To mi mówi o twojej przeszłości, że to jest właśnie to, że po prostu no koniec końców najgorsze, co się mogło wydarzyć, to się wydarzyło i tak jakby to było dla ciebie takie no oczyszczenie, no Boże, wszystko co najgorsze, co myślałam, że się stanie, to się stało i to jest również takie jakby taka klarowność i takie okej, czyli teraz wreszcie mogę to puścić. Już teraz rozumiem, tak, as mieczy. Wreszcie rozumiem, o co chodziło i ja nie pozwolę, żeby to więcej było w moim życiu. Już chyba mogę puścić. Zrobiłam wszystko i dbasz o siebie, inwestujesz w siebie, zaczynasz na nowo i wszystko zaczyna do ciebie przychodzić. Weźmy sobie. Bardzo pięknie. Dziesiątka pucharów, dokładnie. I to nie ma już w twoim życiu miejsca na te przykre rzeczy. To już jest jakby, to jest takie pozwolenie, powiedzmy, tak, w cudzysłowie, pozwolenie od wszechświata, że już to przerobiłaś, jest okej i teraz wreszcie droga się otwiera na coś, co w pełni cię uszanuje, w pełni cię zrobi szczęśliwą. Bardzo ładnie. Komunikacja. Weźmy sobie jeszcze jedną, proszę. Ktokolwiek nowy tutaj nie przychodzi, będzie z tobą, powiedzmy, komunikatywny, będzie ci dawał znać, będzie chciał po prostu kontynuować tę znajomość z tobą i nie pozostawić cię w domysłach. Sukces. Sukces zarówno w sferze związkowej, jak i sukces zawodowy. Tutaj to była właśnie wiadomość z początku, gdzie mieliśmy kartę społeczność, tak jakby inni cię wspierają, inni cię pomagają w twoich, jeżeli zaczęłaś jakieś nowe projekty albo właśnie poprosisz kogoś o pomoc, to wiesz, poczujesz to, że nie jesteś sama i że inni po prostu chcą jakkolwiek ci pomóc, czy to słowem, czy jakąś, czy doradzić. Po prostu poczujesz, że nie jesteś sama, także życie i inni cię wspierają. Także moja droga grupa numer 3, myślę, że to by było na tyle. To są same fajne rzeczy, także bardzo się dla Ciebie cieszę, droga grupa numer 3. Mam nadzieję, że to rezonowało, że to pomogło i ja Wam życzę miłego dnia i zobaczymy się następnym razem. Pa, pa!